Witam Was serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób wymienić baterię w kluczyku zdalnego sterowania, otwieranie, zamykanie naszych drzwi. Po pierwsze, musimy go otworzyć. W jaki sposób go otworzyć? W jednej stronie kluczyka z Astry G jest tutaj taki, taki zaczep. Trzeba go podważyć małym śrubokręcikiem albo e, paznokciami. Jeżeli podważymy, to potem możemy wysunąć kluczyk w ten, w ten sposób. Po wyciągnięciu odkładamy jeden element i tutaj rozsuwamy po prostu paznokciami dwa elementy od siebie. Tu jest taka czerwona uszczelka, którą widzicie. O, w ten sposób. I w ten sposób docieramy do baterii. O. Odkładamy sobie drugi element. I tutaj znajduje się bateria. Bateria jest to C R dwadzieścia trzydzieści dwa model trzy wolt. Jest to bateria taka sama, jaką używamy w niektórych zegarkach, w płytach głównych do zasilania, e, podtrzymania napięcia BIOSu. Ok, taką baterię kupimy za jakieś cztery złote. Ta bateria już się nadaje do śmieci. Około dwa trzy lata powiedzmy powinna działać poprawnie. Chyba że ktoś bardzo często użytkuje, no to powiedzmy rok, dwa. Taką baterię sobie wkładamy. Ok, bateria. Lepiej kupić lepszej jakości baterię niż jakiś tani, tani chłam. Wkładamy i ona sobie już tutaj będzie się trzymać. Potrzebujemy jeszcze ściągnąć tutaj kawałek takiej taśmy, która tutaj była. Po co? Po to, żeby idealnie dolegała. Przyklejamy w ten sposób. Teraz nakładamy element na element. Jest to bardzo prosta operacja. Jeżeli ktoś tego jeszcze nie robił, myślę, bez problemu sobie z tym poradzi. Założone, ściśnięte, zaczepy chwyciły. No i oczywiście zakładamy sam klucz. Tu jest taki element immobilizera, żeby on dobrze naszedł. Tu jak widzicie jest takie wgłębienie, czyli tylko tą stroną da się wsadzić. Jak drugą stroną będziemy wsadzać, to pewnie go uszkodzimy i już mamy po kluczyku. Tak więc delikatnie i do końca aż zatrzaśnie. O. I gotowe. Spróbujmy zamknąć i otworzyć. Nie działa. A dlaczego nie działa? Bo trzeba wsadzić do stacyjki, nacisnąć guzik blokady, wyciągnąć i już powinno działać. I gotowe. Tak więc na, na tym polega wymiana kluczyka, e, przepraszam, baterii w kluczyku Opla Astry G. Ok, trzymajcie się, pozdrawiam. Jeżeli macie jakieś pytania co do filmów, pod filmami, w komentarzach piszcie, postaram się odpowiedzieć na każde wasze pytanie. Trzymajcie się, pozdrawiam.